Obalamy mity fitnessowe, treningowe, dietetyczne. Dzisiaj jedzenie zbyt dużej ilości jajek powoduje zwiększenie się poziomu cholesterolu, powoduje miażdżycę, problemy z sercem, problemy z układem krwionośnym. Jest to mit. Nieprawda, chociaż jajka zawierają cholesterol, to nawet kilka jajek dziennie dla zdrowej osoby nie ma żadnego negatywnego wpływu. Jeśli mamy zdrową wątrobę, jeśli nasz organizm jest zdrowy, to ten cholesterol dostarczany w tym przypadku z jajek nie ma żadnego wpływu negatywnego, nie zwiększa poziomu cholesterolu w naszym ciele. Praca wątroby, to jak ona radzi sobie, jak gospodaruje tym cholesterolem, po prostu produkuje go mniej. Jest w stanie wykorzystać, przejąć, ograniczyć wchłanianie tego cholesterolu pochodzącego z jajek i w ten sposób zapobiegać podniesieniu się tego poziomu <clears throat> cholesterolu w naszym ciele. Więc nawet 5-10 jajek dziennie u zdrowej osoby nie spowoduje żadnych negatywnego wpływu na poziom cholesterolu, na nasze zdrowie i w konsekwencji żadnych negatywnych objawów, skutków dla naszego zdrowia. Czyli jedzenie jajek nie ma żadnego negatywnego wpływu na zwiększenie się poziomu cholesterolu w naszym ciele. Nie wywołuje żadnych niebezpiecznych chorób, nie powoduje zwiększenia się ryzyka chorób serca, chorób układu krwionośnego. Jest to nieprawda. Kolejny mit, który należy obalić. Dziękuję za uwagę. Udostępnij, podziel się, skomentuj, zasubskrybuj, oceń. Dziękuję za uwagę.